Teraz zobaczycie, kto rządzi w tym domu. Agnieszka czy kot?
No, chodź tu. No chodź, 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 chodź.
Nie no, zwyczajnie wstań i co? Pod... No, może odpuści ci, czy cię pogoni?
Nie wiem, czy mnie pogoni. No nie.
Nie drażnij go, klepnij go w pupę i sobie idź. Zobaczymy, kto wygrywa.
Patrz, jak on jest wkurwiony. <laughs> Dawaj dupkę. Dawaj mi dupkę.
<laughs> No to cię upolował. W każdym razie jeden problem jest, jak są koty wkurzone. Ten problem wygląda mniej więcej tak. O, i tutaj jeszcze z drugiej strony pokażę. Za to trzeba będzie <laughs> zapłacić podczas wyprowadzki.
Oż ty. Zapasy.
E, bo pokrwawiona będziesz znowu.
No co ty?
Nie, powaga, weź, weź już go zostaw, bo, bo się...
No, puść.
<laughs>
Miłość, puść. Ała! Au! Ale...
No... Wiesz co, ty się ciesz, bo on, bo mógł zabić. <laughs> A mógł zabić. <laughs> Tutaj jeszcze rzut oka na ten kącik komputerowy mój. W każdym razie teraz się tam filmik dla was renderuje. I za chwilkę będzie kolejny. Dobra.
On mnie goni, on mnie goni!
<laughs> No ci... <laughs>
Ała!
No i co, było zadzierać? W każdym razie ja tu jestem, ja tu jestem wodzem, a potem jest Muniek.
No to teraz. Ale ja mam na niego sposób.
Jaki?
Kocimiętka.
A to się nie liczy, bo idzie po, nar po narkotyki poszła, to się nie liczy.
No, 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 ale... Ale nie, no to niech zobaczę, jak on... Chodź, chodź. Zobacz, jak będziesz uległy. Padniesz mi do nóg. Chodź.
Ciekawy jestem, czy wasze koty też lubią kot kocią miętę? <laughs> Hip, hip.
Za chwilę się będzie tarza.
No okej, w każdym razie on teraz już jest, <laughs> już się sprzedał <laughs> za kocią miętę. A czy sprzedał się? Dalej się atakował, no nie? Ale za chwilkę się powinien wyluzować. A i tak go nie dotkniesz teraz, bo ci nie, bo ci nie odpuści.
A co zrobi, jak mu to
Dobra, wystarczy tego.